Cześć! A ile razy w życiu słyszeliście, że skoro samo weszło, to samo wyjdzie, albo że jeżeli człowiek wstaje bez bólu rano, to znaczy, że nie żyje. Albo że to tylko korzonki mi przewiało i za chwilę przejdzie. Słuchajcie, to są najczęstsze błędy w postrzeganiu swojego ciała. To nieprawda, że jeżeli samo weszło, to samo wyjdzie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby z każdym naciągnięciem od razu biegać po specjalistach, ale jeżeli jest uraz, jeżeli ten uraz się nasila, jeżeli ból się powtarza po jakichś czynnościach, to jest to sygnał, że trzeba po prostu zasięgnąć rady specjalisty. Jeżeli wstajesz i bolą cię plecy, to znaczy, że coś jest nie tak z twoim aparatem ruchu. Sam zostawiony sobie będzie się tylko pogarszał, bo prawdopodobnie jesteś już w tym miejscu właśnie dlatego, że niewiele z tym zrobiłeś, a może być tylko gorzej. Korzonki tak zwane, czy też przewiania. Słuchajcie, zdrowa tkanka nie reaguje w taki sposób. Trzeba sobie pomagać i im szybciej to zrobicie, tym lepiej. Dlatego gorąco zachęcam, abyście przy niepokojących Was objawach bólowych zasięgnęli porady fizjoterapeuty. W przeważającej, w, naprawdę nie chcę tutaj sypać procentami, ale myślę, że w osiemdziesięciu procentach przypadków porada fizjoterapeuty i, co istotne, zastosowanie się do jego wskazówek uchroni Was od pogorszenia sytuacji i przyczyni się do powrotu do zdrowia. Zachęcam, myślcie o swoim zdrowiu, nie wstydźcie się pytać, samo nie wyjdzie, a jeżeli wyjdzie, to pokieraszuje po kolei kilka różnych struktur. Pozdrawiam serdecznie z przyjemnego hamaka.